Pewnie te nagrania z ubezpieczalni i może zastanawialiście się, czy wasze nagranie z wypadku też może być nagle użyte w reklamie. No, wiadomość mam chyba pocieszającą dla was. Mam jednego klienta, który chciał zrobić podobne filmiki, więc akurat opiniowałem, jak to wygląda. I wiecie, z jednej strony mamy kwestię wizerunku i praw autorskich, czyli jeżeli zamażemy tablice rejestracyjne, twarze i tak dalej, no to nie musimy mieć tutaj zezwolenia na wykorzystywanie wizerunku. Ale jak się ma do tego RODO? Czy to są dane osobowe, czy nie? No i nie ma co tu się zastanawiać, bo może dla nas jako odbiorców nie są to dane osobowe, ale dla firmy, która tą reklamę zrobiła, będą, bo oni oryginalne nagranie niezamazane posiadają, więc muszą się stosować do RODO. Nie byle jakie dane, no bo jest to związane z wypadkami, więc tak naprawdę wykorzystują też informacje dotyczące zdrowia. Nie chcielibyście pewnie widzieć po takiej traumie wypadku swojego wizerunku w jakiejś reklamie na YouTubie albo TikToku. Najważniejsze klucz całej sytuacji, oni pozyskali te dane w związku z obsługą ubezpieczenia, więc nie mogą sobie nagle postanowić zmienić tego celu. Więc jeżeli ubezpieczyciel chce wykorzystać takie nagranie w reklamie, to musi mieć na to waszą zgodę na zasadzie może hej, fajny miałeś ten wypadek samochodowy, masz tutaj talon na balon i w zamian czy możemy wykorzystać swój wizerunek w nagraniu. Oczywiście to wszystko zamażemy. Wydaje mi się, że bez takiej zgody czy zezwolenia nie przejdzie to w żaden sposób. Ja osobiście lubię takie filmiki, ale dajcie znać sami w komentarzach, co o nich sądzicie i zaobserwujcie typa.